Soma lubi robić zdjęcia.
On lubi, naprawdę.
I co będziecie dzisiaj robić? Słoma, no. Słuchałeś na odprawie?
Słuchałem, słuchałem.
No i co będziecie dzisiaj robić?
Luźny trening.
Kacper, co oznacza luźny trening?
Dobry trening.
I hope you have it without voice.
Chłopaki, jak się dzisiaj czujecie?
What?
How do you feeling today?
E, czuję się bardzo dobrze, dzięki, dziękuję. E, też, e, Tomek też, a Petar myślę, że, że też, no.
No też, tak.
Jest, jest widać, że wszystko jest w porządku. No, trochę, trochę jesteśmy chory, ale to będzie Double chin.
Double, double chin.
That's good when you clean your nose, you can clean your ass.
Łączy ich piłka.
Popo, wyspałeś się dzisiaj?
Nie, braty, zobacz, jaki jestem.
To jak ty będziesz trenował, jak nie jesteś wyspany?
Braty, tu jest trener, to zobacz. To mój przyjaciel, trener, e, mój, e, nasza legenda.
Ile trener Kmiecik strzelił bramek dla Wisły?
E, sto dziesięć w normalnych meczach i tam tych czterdzieści w sparingach i to napisał wszystko sto pięćdziesiąt. Proszę cię.
Trenerze, czy to prawda?
Proszę, najwięcej strzelec, tak?
Gdzie?
W Wiśle.
Tak.
No.
Dziękuję ci.
Masz masę. Nie?
Patryk, ile bramek dzisiaj strzeliłeś na treningu? Co?
Dzisiaj?
No.
Cztery.
Cztery tylko?
Cztery głowy. Z głowy. Cztery z głowy i dwie z nogi. Czyli raz. Nie no, Gonzalo nie nadaje się do rzutu.
Ptaszek, jak tam?
Weź mu nagraj.
Zmęczony? Zimno ci?